W tym materiale omówimy sobie element dokonywania transferów w złotówkach z własnego banku na giełdę kryptowalutową Coinquista.com. Następnie omówimy element weryfikacji własnego konta, a także wątek zachowania najwyższego poziomu bezpieczeństwa, kończąc na wykorzystaniu darmowych tokenów, jakie otrzymujemy od giełdy od razu po rejestracji, czyli 100 tokenów CQX. Zaczynamy od zalogowania się na platformę. Sprawdzamy jeszcze przedtem domenę strony, czyli coinquista.com oraz upewniamy się, że strona posiada kłódkę, czyli informację o certyfikacie. Następnie przechodzimy do logowania i przechodzimy w prawym górnym rogu do opcji ustawienia. Tutaj w razie czego możemy zmienić sobie ustawienia języka. W angielskim języku opcja ta posiada nazwę Settings. Następnie przechodzimy do weryfikacji. Tu wybieramy osoba fizyczna. Teraz będziemy chcieli wypełnić nasze dane osobowe. Ja tutaj już dla celów demonstracyjnych wypełniłem te dane przypadkowymi informacjami, natomiast pamiętajmy, żeby dokładnie odzwierciedlić te dane z tymi, jakie są u nas zamieszczone w dowodzie osobistym oraz pozostałych wymaganych dokumentach. Pamiętajmy o podaniu imienia, nazwiska, później kraju pochodzenia, tutaj Poland, jeżeli pochodzimy z Polski, obywatelstwo Polish, jeżeli mamy obywatelstwo polskie, następnie PESEL, aż w końcu adres, czyli wpisujemy ulicę, numer budynku oraz numer mieszkania. Następnie kod pocztowy, miasto i tutaj wybieramy sobie główny dokument, który chcemy udostępnić giełdzie. Możemy wybrać paszport. Wtedy jesteśmy zmuszeni zrobić zdjęcie paszportu lub dowód osobisty. Pamiętajmy o tym, żeby na jednej stronie zamieścić obydwie strony. Dokumenty przesyłamy tylko i wyłącznie w formatach JPG lub PNG do 5 MB pojemności. Ja teraz wezmę możliwość wgraj plik. Zamieszczam dowód osobisty w formacie PNG. Pamiętajmy, żeby nie zamieszczać plików o rozszerzeniu PDF. Przechodzimy do pola seria i numer dokumentu.
Następnie przechodzimy do wątku z drugim dokumentem i tutaj mamy do wyboru paszport, prawo jazdy, wyciąg z konta lub rachunek lub inny, który można będzie wgrać przy pomocy formatu również dostosowanego do JPG lub PNG do 5 MB. Jeżeli chodzi o wyciąg z konta lub rachunek, tutaj również możemy te dane zamieścić. Pamiętajmy o tym, że jeżeli chcemy jakiekolwiek informacje o tym, jak taki wyciąg z konta pozyskać, możemy się zwrócić bezpośrednio do administracji bankowej poprzez usługi online, chociażby przez formę czatu lub konsultacji, lub sprawdzić, czy nie ma takich instruktaży już dostępnych w formie wideo lub pisemnej na stronie bankowej. Ja wybieram prawo jazdy i będziemy chcieli teraz wgrać dokument. Prawo jazdy już posiadam wgrane, więc przechodzę do następnego pola. Serię oraz numer dokumentu znajdziemy w polu numer 5 prawa jazdy. Po wpisaniu tych danych wybieramy pole do wysłania pliku. Na zweryfikowanie naszych danych użytkownika będziemy czekali od kilkudziesięciu minut do nawet kilku dni, w zależności od zapotrzebowania użytkowników platformy na tę usługę. Natomiast w tym czasie polecam każdemu, żeby wykonać następującą operację w kwestii bezpieczeństwa. Przechodzimy do zakładki Bezpieczeństwo. Tutaj przejdziemy przez proces dwuskładnikowego uwierzytelniania. Jest to proces, który zapobieże możliwości zhakowania naszego konta oraz ograniczy dostęp do naszych danych wszelkim niepożądanym jednostkom. Tym samym klikamy włącz. Tutaj będziemy chcieli aktywować usługę 2FA. Możemy wybrać aplikację, którą ściągniemy z platformy Apple Store lub Google Play, w zależności od tego, na jakim systemie operuje nasz smartfon, czy jest to Apple czy Android. Ja wybieram Google Play. Tutaj będziemy klikali Zainstaluj. Po zainstalowaniu wybieramy następny krok i będziemy chcieli zeskanować ten kod QR w naszej aplikacji Google Authenticator, a więc otwieramy na smartfonie Google Authenticator i skanujemy ten kod. Wybieramy następny krok. Wprowadzamy kod wygenerowany przez aplikację. Następnie klikamy następny krok.
Tutaj będziemy musieli zapisać kopię powyższych kodów i przechować je w bezpiecznym miejscu. Dzięki temu będziemy mogli wykorzystać jeden z tych kodów w razie gdyby nasz telefon został albo skradziony lub doszłoby do uszkodzenia do takiego stopnia, w którym nie moglibyśmy odtworzyć naszej aplikacji Google Authenticator. Także te kody są bardzo ważne do tego, żeby umożliwić odzyskanie naszych danych, naszych środków z giełdy w razie nieprzewidzianych wypadków. Klikamy następny krok i sprawdzamy skrzynkę mailową, aby potwierdzić dodanie 2FA. Na końcu klikamy zakończ. Po przerobieniu kwestii bezpieczeństwa za dokonaniem dwuskładnikowego uwierzytelniania nasz podstawowy poziom bezpieczeństwa zostanie już zapewniony. Ponownie logujemy się, tym razem ja użyję do celów demonstracyjnych innego adresu e-mail, natomiast my używamy tego, którego używaliśmy do celów weryfikacyjnych. Przechodzimy do login. Tutaj wpiszemy kod z aplikacji Google Authenticator, czyli za każdym razem, kiedy będziemy chcieli się zalogować, będziemy musieli teraz podawać inny, zmieniający się w czasie numer identyfikacyjny dwuskładnikowego uwierzytelniania. Po zalogowaniu widzimy w prawym górnym rogu, że nasze konto jest zweryfikowane, zatem możemy przejść do procesu przesyłu środków pieniężnych na konto giełdowe, żeby zasilić nasz portfel. W tym celu otwieramy lewy pasek, który się rozwinie i opcję portfele. Widzimy, że nasze środki pieniężne zostaną skonwertowane ze złotówki polskiej na token giełdowy PLX. PLX jest to token, tak zwany stablecoin, który będzie niepodatny na wahania rynkowe. Możemy powiedzieć, że PLX jest równy w podziale 1 do 1 z polską złotówką. Giełda CoinQuista zdecydowała się na wprowadzenie tokena PLX, żeby ominąć konieczność powstania obowiązku podatkowego w miejscu wymiany waluty fiat, czyli polskiej złotówki, na kryptowalutę i odwrotnie. Dzięki temu proces ten jest bardzo dogodny dla nas, dla użytkowników i również bardzo prosty w użytkowaniu, o czym omówimy sobie później. Następnie przechodzimy do możliwości wybrania przesyłu waluty tradycyjnej. Jest tutaj informacja, że wraz z przelewem w złotówkach polskich otrzymamy tokeny o wartości równej dokonanej wpłacie w polskich złotówkach. Ilość środków, które wpłacimy na ten moment, będzie to 50 zł.
Widzimy, że prowizja za ten transfer wynosi 50 groszy, a więc całkowita kwota to 50 zł i 50 PLX, czyli polskich złotówek w tym wymiarze kryptowaluty stablecoin PLX. Będziemy klikali wpłać. Tutaj mamy przekierowanie na stronę TPay. Wpisujemy nasze dane i możemy do tego wybrać albo formy płatności poprzez Blik, czyli szybką płatność online, lub przez tradycyjny przelew. Ja, jako że jestem zwolennikiem aplikacji Blik, wykorzystam tę formę płatności. Tutaj będziemy musieli wpisać kod Blik z aplikacji na smartfonie. Wracamy do naszego portalu. Mamy informację, że Twoja opłata została pomyślnie zlecona. W tym samym czasie automatycznie nasze środki zostają zasilone na koncie giełdowym i możemy z nich swobodnie korzystać. O bezpieczeństwo naszych środków nie musimy się martwić, ponieważ za ochronę depozytów na CoinQuista odpowiada firma renomowana wśród kryptowalutowego świata, czyli BitGo, która daje ubezpieczenie środków do poziomu nawet 100 milionów dolarów. Dzięki temu, że środki na CoinQuista są przechowywane głównie na zimnych portfelach, czyli na portfelach offline, nie ma możliwości dostępu hakerów do naszych pieniędzy. Tak jak wspomniałem na początku materiału, na naszej stronie giełdowej znajdą się również dodatkowe środki, które giełda gwarantuje nowym użytkownikom, czyli kryptowaluty CQX. 100 sztuk, bo tyle dostaje każdy użytkownik na początek, możemy wykorzystać do różnych czynności giełdowych, takich jak handel z niższą prowizją, korzystanie z dodatkowych produktów w preferencyjnych cenach, a także będziemy mogli za nie dostać priorytetową opiekę doradcy. Dla najbardziej aktywnych przewidziane są również inne bonusy, jak na przykład fizyczne nośniki portfeli kryptowalut. CQX będzie również można wymieniać na inne kryptowaluty, zatem jest to prezent dla nas użytkowników za to, że zdecydowaliśmy się skorzystać z usług giełdy CoinQuista.